Edyta Górniak zakończyła ostatni rok z prawdziwym rozmachem. Najpierw wydała płytę z coverami świątecznych hitów, której promocję uświetniła występem w finale Tańca z Gwiazdami. Następnie, nie zwalniając tempa, wyruszyła do Stanów Zjednoczonych na serię koncertów świątecznych. Mimo że ten wyjazd obfitował w kontrowersje, artystka podzieliła się z fanami entuzjastycznymi wieściami. Atmosfera spotkania była tak radosna, że trudno było nam się rozstać, wyznała uradowana Górniak. W finale Tańca z Gwiazdami nie tylko zachwyciła wykonaniem, ale także doszło do spektakularnego pojednania z Dodą, co było prawdziwym zaskoczeniem dla fanów obu artystek. Podczas turniej w USA, mimo początkowych trudności, w tym dziwnego incydentu na scenie i napięć związanych z branżowymi plotkami, Górniak razem z innymi artystami, w tym z Brzozowskim, zyskali szerokie uznanie za swoje występy. To pełne emocji wydarzenie nie tylko przyciągnęło uwagę mediów, ale również pozwoliło Edycie na nowo zabłysnąć na międzynarodowej scenie. Po swojej amerykańskiej przygodzie koncertowej, Edyta Górniak nie zwolniła tempa i kontynuowała swoją obecność w mediach z charakterystycznym dla siebie rozmachem. Gwiazda pojawiła się w reklamie jednej z popularnych sieci komórkowych, gdzie z humorem skomentowała plotki na swój temat, żartując, że na taką ofertę czekała 3000 lat. Wkrótce potem Edyta podziękowała osobom, z którymi współpracowała przy tej kampanii, w szczególności raperowi i tiktokerowi Łatwogangowi, z którym wystąpiła w spocie. Opisała go jako mega serdecznego, uprzejmego i kulturalnego. Nie zabrakło także ciepłych słów dla swojego fryzjera i makijażysty, dzięki którym czuła się piękna, mówiąc: 3000 lat czekałam na takich chłopaków. Górniak również podsumowała swoje ostatnie sukcesy w mediach społecznościowych, wyrażając radość z nowo poznanych osób w branży. W osobnym poście na Instagramie opowiedziała o kreatywnym zespole, z którym współpracowała, mówiąc: Atmosfera spotkania była tak radosna, że trudno było nam się rozstać. Myślę, że mogę powiedzieć za nas wszystkich, że z radością połączyliśmy siły i pomnożyliśmy śmiech. Wynik tego spotkania to 13 milionów odsłon na TT w ciągu jednej doby. Love UP, kocham cię P. Przypis Red. Dziękuję za spotkanie. To pokazuje, jak dużą wagę Edyta przywiązuje do relacji międzyludzkich i jak ważne jest dla niej tworzenie wokół siebie pozytywnej energii.